Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z rywalizacją zdrapek. Mam zdrapki po 5 zł. Taka była propozycja od naszego R. Mateusza, że chętnie by zobaczył rywalizację zdrapek po 5 zł. No i padło na białe złoto i na tą najnowszą 10 razy kasa, na to wznowienie właśnie tej zdrapki. Widziałam Wasze premiery, także no nie wiem, co z tego będzie. Trzymajcie mocno kciuki. Fajnie by było, jakby popis dała ta nowa zdrapka. Białe złoto bardzo lubię. Coś tam zawsze wpada. Także no zobaczymy. Także ja zabieram się za drapanie. Wy trzymacie kciuki, zostawiacie R. Mateuszowi coś fajnego w komentarzach. I co, pomiksujemy sobie, co? Zdrapki podawała pani. Nie miałam w ogóle możliwości wyboru, także wszystko w rękach pani sprzedawczyni. No i dobra, zaczynamy od 10 razy kasa. Szukamy mnożników 5, 10, zdrapka z numerem 21. No, Mati, trzymaj kciuki, <laughs> żeby nam coś tutaj wpadło. Szukać będziemy 28, 14, 20 i 22. A zaczynamy od 15, 31, 19, 30 i 13, rząd drugi, 29, 27, 21, zobaczcie, 26 i 18. I u mnie również strasznie obokowo, jak u innych. No, nie fajnie. No to białe złoto z numerkiem 46. Tutaj szukamy 15, 52, 46 i 53. No i zobaczmy. Jest 22, 45, 14, 39, 21, 26, 54 obok, 27, 17 i 55. No, czyli na razie remis 0 do 0. <laughs> Żadna ze zdrapek nie wygrywa. To teraz kolejne 10 razy kasa z numerkiem 32. No to może tutaj co? 26, 20, 15 i 21 to są nasze wygrywające.
A jest 19. Pięknym bokiem zaczynamy. 11, 27, 18 i 28. Dalej 14, 12, 24, 31 i 22. I tu jakby zadziałał ten nasz magiczny ołówek, to by było, zobacz, 50 zł. <laughs> Ale niestety zdrapka pusta. Dobra, białe złoto z numerkiem 43, 57, 47, 32 i 34. Na odcinek tylko po 3 zdrapki, nie szalałam, bo to wiecie, każdy wie, jaki to lotto jest. Ostatnio ciężkie czasy nastały, także 43 numer zdrapki szukamy. 28 nie ma, 25 boczek, 58 boczek, 33 boczek, 55 nie mamy. Dalej 42, 45, 18, 36 i 56. I tutaj również pusto. No i nawet białe złoto mnie zawodzi, także szok. Ostatnie dwie sztuki, kochani. Wkład 30 zł. Dobrze by było, żeby chociaż odcinek był rozstrzygnięty. Chociaż jakaś jedna wygrana wpadła. Szukamy 13, 17, 28, 19 na zdrapce z numerem 11. Jedenastka wpadła, no ale to numer zdrapki, nie nasza wygrywająca liczba. 12, 14, 30, 20. 22 nie mamy, 29 boczek, 16 boczek, 18 kolejny boczek i 26. Także powiedzmy, że taka rywalizacja premiera nieudana. Wszystkie zdrapki 10 razy kasa puste. No i honor odcinka 38 numer białe złoto. Niech tu coś wpadnie, bo będziemy w plecy 3 dychy. A wiecie, 3 dychy w tych czasach drogą nie chodzi. Dobra, mamy 34, 18, 41 i 28. Jest 43, 16, 52, 14, 55, 26, 57, 59, 51 i 33. No i nie ma finalisty.
Rywalizacja nierozstrzygnięta. Wszystkie zdrapki przygotowane na dzisiaj, na ten pojedynek okazały się puste. Także zobaczcie. No chcąc, nie chcąc, nic tu nie oszukam. <laughs> Nic nie wyczaruję pomimo tego magicznego ołówka. Oj, Mati, propozycja super. Ty się niczym nie przejmuj. Po prostu ja źle sobie dobrałam zdrapki, które chciałam. Chociaż ich nie wybierałam, ale taką rywalizację sobie wymyśliłam, tak mi pani podała. No i trudno, no, można się tylko mieć w świecie pretensje do siebie. No ale tym się nie przejmujemy, tak jest lotto. Także bawimy się dalej, realizujemy Wasze propozycje. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buziaki, pa!